Od ponad pięciu lat prowadzę kanał traktujący o giereczkach i tematach z nimi związanych. Nie dziwota więc, że zostałem zaszufladkowany jako ten random, który narzeka na wasze ulubione gry. Wiadomo, że jako takiemu nie wolno wypowiadać mi się na żadne inne tematy spoza mojej dziedziny i właśnie dlatego opowiem wam o filmie. Siemanko, z tej strony Maxior i dziś opowiem wam o horrorze z dwa tysiące dziesiątego roku zatytułowanym The Shrine. Oczywiście się wyzłośliwiam, bo z jednej strony jesteśmy w internecie, gdzie każdy może powiedzieć wszystko, z drugiej jednak wielokrotnie dałem się wam poznać jako fan wszelkiej maści filmów grozy. I to jest trochę zabawne, bo horrory oglądałem od zawsze, ale w straszne gry bałem się grać. Anyway, film, od którego chcę zacząć tę potencjalnie półimprowizowaną serię, to jeden z najzabawniejszych horrorów, jakie dane mi było obejrzeć. Reżyserem i scenarzystą tegoż kanadyjskiego dziełka jest niejaki John Knautz, którego znać możecie praktycznie z niczego. Chyba że jesteście entuzjastami takich naprawdę przeciętnych straszydeł pokroju Sprzątaczki czy Bogini Miłości. Chyba najlepszym jego dziełem do tej pory jest Łowca Potworów i to głównie przez kreację nieodżałowanego Roberta Englunda. I to nie jest tak, że typ robi jakieś strasznie złe filmy, które można ironicznie oglądać dla beki przy pizzy i piwku. One są po prostu koszmarnie nudne i bez polotu. The Shrine upstrzone jest gwiazdorską obsadą w postaci Cindy Sampson, znanej z bycia Cindy Sampson, czy Trevora Matthewsa, człowieka orkiestrę, który robi za jednego z głównych bohaterów, a przy tym współscenarzystę i czasami producenta. Aż wreszcie dochodzimy do najjaśniejszego ciała niebieskiego na tym firmamencie, czyli Aarona Ashmora, znanego szerszej publiczności z roli Jimmy'ego Olsena w Smallville. Ta plejada wyjadaczy aktorskiego fachu ma przed sobą trudne zadanie przebrnięcia przez skrajnie generyczny scenariusz pełen przewidywalnych zwrotów akcji i bezsensownych dłużyzn upstrzonych od czasu do czasu jakąś kretyńską decyzją którejś z postaci. Jednak mimo to posiada jedną istotną cechę. Jego akcja w dużej mierze dzieje się w Polsce. I to Polsce odtworzonej z dużym zaangażowaniem, bo w scenie otwierającej mamy typa grającego kapłana, który wypowiada swoje kwestie naprawdę zgrabną polszczyzną, co pozwala żywić nadzieję, że twórcy się przyłożyli i będziemy mieli naprawdę klimatyczny film w naszym swojskim klimacie. Oczywiście, jak możecie się domyślić, tylko że nie. No i dostajemy tę tajemniczą sektę, która gdzieś na końcu świata, gdzie niedźwiedzie polarne chodzą po ulicach, a sołtys zwija asfalt na noc, zabija za pomocą metalowej maski typa ubranego w szatkę do chrztu. Chwilę później mamy przebitkę na naszą główną bohaterkę Carmen, graną przez Cindy Sampson. No i Carmen jest taką typową, niespełnioną dziennikarką, która szuka swojego artykułu życia, tego materiału na Pulitzera, który pozwoli jej zaistnieć w środowisku.
Trafia więc na sprawę dziwnych ludzi z Europy Wschodniej, którą zajmował się uśmiercony w prologu Erik i postanawia pójść z tym do swojego szefa. Szef, będąc stereotypowym bucem, całkiem słusznie stwierdza, że sprawa jest raczej średnio interesująca i wysyła Carmen na jakieś amerykańskie zadupie, by zajęła się tematem umierających pszczół. I tak zupełnie szczerze, to ten temat jest społecznie dużo ważniejszy od jakichś potencjalnie niebezpiecznych kultystów gdzieś w Polsce. Carmen jednak nie daje za wygraną i samodzielnie prowadzi swoje śledztwo. Trafia więc do matki Erika, która chętnie zaprasza dziewczynę do pokoju syna. W tymże pokoju nasza dzielna reporterka odnajduje notatnik z opisanym celem podróży zaginionego chłopaka. Carmen zabiera dziennik i postanawia w tajemnicy przed szefem wyruszyć wraz z koleżanką reporterką i kolegą fotografem do Polski, do wsi Alwajnia. I tutaj mam zagwozdkę, bo sprawdziłem i najbliższe nazwie jest miasto Alwernia w powiecie chrzanowskim. Ale to chyba nie o to chodziło. Pozwolę sobie też na pewną dygresję, bo portal Polska The Times popełnił aspirujący do miana recenzji paszkwil na temat tego filmu, który ostatecznie sprowadził się do jojczenia, jak to Kanadyjczycy nic nie wiedzą o Polsce i Polakach. No i bądźcie teraz uczciwi i powiedzcie, jak wiele wy, jako Polacy, wiecie na przykład o Albańczykach. Że Kanadyjczycy nas ośmieszyli, zrobili z nas dzikusów, a ta Alwajnia to jest tak bardzo polska, że klękajcie narody. Bo prawdopodobnie gdyby użyli nazwy Ruchocinek albo Tumidaj, to byłoby spoko. I oczywiście rozumiem, że powinni to jakkolwiek zresearchować, ale używanie tego jako argumentu, że Kanada nie szanuje Polski, jest po prostu słabe. Swoją drogą fascynuje mnie, że w tym artykule użyto zwrotów Polaczki i zagraniczny. W jednym zdaniu, kur... Wracając jednak do akcji naszego horroru, to cała trójka Drombo leci do tej Polszy, trafiają do wsi Kuski. Aha, czyli jednak się udało, czyli można wymyślić polską nazwę. To w końcu z zagranicą szanują Polaczków, czy nie? No i łażą po tej wiosce, snują się jak smród po gaciach i ogólnie zachowują się jak cholerni turyści w zoo. Łażą i się dziwią, że ludzie się na nich patrzą. No przecież to jest wieś, w której mieszka z dwadzieścia osób. Od razu widać, że ktoś nowy przyjechał. I czego chce, albo z telewizji, albo chce coś ukraść. No cholera, czy oni oczekiwali czerwonego dywanu? Chwilę potem mamy scenę, w której jeden z tubylców oprawia zabitą świnię. Przed gospodarstwem, gospodarską metodą. No i komentarz jednej z pań.
Oh my God. That's sick.
A czemu ty się czepiasz tego chłopa? No świnie oprawia normalnie po gospodarsku, przecież normalna sprawa. A myślałeś, że skąd się szynka bierze?
Need I remind you where hot dogs come from?
O to, no właśnie, słuchaj kolegi. Ale mniejsza, bo przecież nie przyszli tutaj rozprawiać o gastronomii, tylko szukać zaginionego chłopaka i materiału na Pulitzera. Zaczepiają więc małą dziewczynkę i robią z nią wywiad. I tu następuje jeden z najlepszych dialogów w filmie.
We're journalists from America. Do you know America?
Yes. Cheeseburgers.
No i tak jak sobie już pogadali, na to wychodzi cały na biało największy złodupiec Henryk.
Powiedz im, że muszą iść.
I tego właśnie tutaj nie rozumiem, przecież oni mieli Polaków w obsadzie. Ten kapłan to Wiesław Krystian, ta dziewczynka to Julia Dębowska i jeszcze paru polskich Polaków się tam przewija. A oni po polsku najwięcej gadać każą temu typowi. Podejrzewam, że jest to hilaryczne nie tylko dla polskiego odbiorcy, bo widać, jak chłopak zmaga się z językiem, którym kazali mu mówić.
Dokąd idziecie?
Jesus, trzeba było chłopa chociaż zdubbingować, przecież w tym filmie jest budżet. I cała ta wioska też jest typowo polska, z tą kolonialną zabudową i pick-upami zaparkowanymi na podwórkach. I żeby nie było, to nie czepiam się nieznajomości kultury polskiej, ale jawnej niekonsekwencji twórców, którzy coś tam wiedzieli, coś sprawdzili, a potem resztę olali. No bo cała ta obsada to jest jakiś kosmiczny cyrk, w którym Kanadyjczycy muszą mówić po polsku, a Polacy koślawią angielski, jak ta biedna dziewczynka. No i pick-upy w obejściu pick-upami, ale czym jeździ nasza dzielna ekipa? No zgadnijcie, co mogli wynająć w Polsce? No przecież, że Passata. I to nawet nie jest żart. Cały ten film opiera się na takich okrutnych kontrastach. Dostajemy całkiem ładne zdjęcia i niezłą pracę kamery i w tym ogólnie niezłym wrażeniu nagle dostajemy w ryj takim pięknym green screenem, przy którym już moje boje z tą kosmiczną technologią wyglądają lepiej. Szczytem jednak kunsztu wszelakiego jest postać blond Henryka, prawdziwego słowiańskiego wikinga, który ze stylówą urwał się chyba ze Skyrima. No serio, o co chodzi z tymi karwaszami? Do tego nasz superhero zgania za ludzikami z kuszą. Serio? Z cholerną kuszą? Ale właściwie dlaczego? Jak... Nie no, dobra, olać, przynajmniej konno nie jeżdżą w zbrojach husarskich. Nie chcę za bardzo spoilować całej fabuły, bo może ktoś chciałby na przykład to obejrzeć. Powiem więc tylko takie oczywistości, że nasza ekipa dowiaduje się, co się stało z biednym Erikiem i oczywiście pakują się przez to w niemałe tarapaty. Do tego w ramach ciekawostki mamy konfrontację z demonem, który trochę mówi po polsku, trochę po angielsku, ale bardziej w narzeczu Menela spod żabki, bo ni cholery nie idzie zrozumieć, jak coś tam bełkoce. I to chyba tyle, jeśli chodzi o atrakcję tegoż obrazu. Oddając sprawiedliwość, to wcale nie jest taki zły film. Mało tego, ma potencjał na bycie przeciętnym. Razi jedynie to, jak twórcy połowicznie pokpili research, co doprowadza do parodystycznych wręcz sytuacji. Jednocześnie dostajemy całkiem niezłą charakteryzację tego potwornego potwora. Film przez większość czasu wygląda nie zgorzej, tak jakby wzięli się za niego ludzie mający pojęcie o robieniu filmów, a i scenariusz nie rozłazi się specjalnie i w miarę trzyma się ram gatunku. Dlatego, gdyby nie Henryk i wartość rozrywkowa płynąca dla ludu z nad Wisły z koślawienia pięknej mickiewiczowskiej mowy, film ten przepadłby kompletnie jako bezbarwny straszak.
I to tyle, jeśli chodzi o The Shrine. Warto do niego usiąść z grupką najedzonych pizzą z Da Grasso znajomych i podziwiać wyczyny superbohatera Henryka ze wsi Kuski gdzieś koło Alwajni w Polszy. I tą myślą kończę.
Dokąd idziecie?
Cześć.